No i ty też jest live.
Kit. Jest trzynaście osób już. Czemu mnie nie ma na tobie? A bo ja mam V I P a. Nie wiem, czemu oni mi V I P a dali, ale...
No się zgłoś.
Wywalone.
Ja mam bana za nic? Jaki nick? Musi być ban za coś. Nie ma bana za nic.
Prr, prr, patapim.
Dobra, czekajcie. Macie live'a na YouTubie i tam jest top donate. Macie tutaj, przypięłam wam. No i to jest top donate, widzowie. Aha, dobra. Jeszcze ten, przechwytywanie gry.
No ja P D.
Java. Mm. Przechwytywanie gry. Java.
Powiedz, jak będziesz miał live'a.
Na czym? Na tym? Na ty?
Ale ty.
No już dawno jest.
Tak.
Java. Muszę tylko naprawić ten przechwytywanie oka.
O, jest. E, ekranu nie widać.
Wiem, już naprawiam.
Teraz.
To nie to. Chwila. Mi się pomieszało na tym.
Ja mam obiad.
Dobra, to smacznego.
Dzięki.
Jest. O! Dobra. Dobra, na tym jest ustawione. Widzę, wbijajcie na Hexahuba. Szybko. To ale jak na to, że mam dwa live'y. Z TikToka i z tego. Dobra. Mm. Wbijajcie na live'a, widzę. Wbijajcie na serwer hexahub kropka p l. Kejale są. I jeszcze później jest ten, jak to się mówi, event. Zabij tego administratora. Będzie do wygrania rzecz. Wbijajcie, widzę, szybko. Wbijajcie, widzę, na Hexahuba. Wbijajcie szybko na Hexahuba. Jak bijemy dwadzieścia dwie osoby, to jest rekord serwera w ilości osób. Widzę, dwa mulciaki są dozwolone. Wbijajcie szybciutko. Możecie sobie odebrać dwa razy ten. Wystarczy mieć zwykłego Minecrafta i krystala. Ty macie podwójnego kejala i musicie wejść. Są eventy i kejale. Wbijajcie szybko. Wbijajcie. Widzowie.
Ja mam bany za nic. To... Na dwadzieścia osób jest widzowie K L. Dobra. Wbijajcie widzę na, na Big K L. Na dwadzieścia osób jest Big, Big, Big K L. Wbijajcie. Szybko, szybko. Wbijajcie widzę na hexahub. Na dwadzieścia osób jest Big K L. Róbcie mulciaki. Dwa mulciaki dozwolone są. Już piętnaście osób. Wbijajcie szybciutko na serwerek. To wbij, bo mam w dwóch live'ach. Myślę oni, myślę oni. <coughs> Sorry. Widzę, wbijajcie na hexahuba, szybko. Pięć osób i jest K L. Big K L. Widzę, wbijajcie na live'a. Znaczy się na hexahuba. A jest słaba jakość. Join hexahub. Dołączajcie. dwadzieścia osób Big K L jest. Wbijajcie szybko. O szesnaście osób. Wbijajcie szybko, szesnaście osób. cztery osoby. Jest Big K L. Dzięki za obserwację. Wbijajcie na hexahuba. Szybko. Cztery osoby. Róbcie mulciaki, róbcie mulciaki. Big K L i później jest event. Zabij administratora i możecie wygrać jakieś fajne rzeczy. Dawajcie widzowie, wchodźcie na serwer. siedemnaście osób, trzy osoby. Trzy osoby, wbijajcie z mulciaków. O, już cztery. Wbijajcie z mulciaków. Dwa mulciaki dozwolone. <clears throat> Ja też to odpalę, bo można. Jeżeli w ogóle znam hasło. Ja chcę cash.